Dzień dobry. Znajdujemy się dzisiaj w Koszęcinie. Mam do zaprezentowania Państwu dom typu kostka. Jest to dom z lat 70. Dom posiada dwa wyjścia. Wejście na podwórze, wejście główne z garażem, z komórkami. Znajduje się on na działce 1300 metrów. Jest to budynek do własnej aranżacji. W fajnej kondycji. Polecam bardzo serdecznie. Jak widzicie, działka 1300 metrów, w połowie zagospodarowana, druga połowa jest całkowicie wolna. Jeszcze nie są za bardzo dojrzałe, ale naprawdę niezłe, polecam. A tutaj Państwo pozwolą za mną, pokażę coś fajnego. Dwa bardzo fajne stare drzewa, gdzie można między nimi rozłożyć hamak i spokojnie sobie wypoczywać. To jest naprawdę cichutko. I to jest bardzo stara jabłoń. Rzadko spotykany okaz w tych czasach, żeby był tak piękny starodrzew. Powiem Wam, że teraz już wiem, czemu są tacy, którzy kupują domy właśnie z lat 70. i je remontują. Te domy mają duszę. Tutaj naprawdę ja osobiście bym spokojnie w tym domu zamieszkać. Bardzo mi się tu podoba.